Słowa Ewangelii według świętego Jana. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, modlił się tymi słowami: Ojcze Święty, nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie. Aby i oni stanowili w nas jedno, by świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś. I także chwałę, którą mi dałeś, przekazałem im, aby stanowili jedno, tak jak my jedno stanowimy, ja w nich, a Ty we mnie. Oby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, że Ty mnie posłałeś i że Ty ich umiłowałeś, tak jak mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem i oni poznali, że Ty mnie posłałeś. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich.
Pan Bóg daje nam kolejny dzień. Dzisiaj przeżywamy święto świętego Andrzeja Boboli, jednego z patronów naszej ojczyzny, i słyszymy te słowa, które są ostatnimi fragmentami modlitwy arcykapłańskiej, tej modlitwy, w której Pan Jezus mówi o wielkich napięciach między Jego uczniami a tym światem. Najpierw Pan Jezus powie, że ten świat znienawidzi Jego uczniów, dlatego że ten świat nie zna prawdy. Pokazał też różnicę między światem a uczniami. I teraz Pan Jezus w tej końcowej modlitwie przechodzi od lęku, strachu do tego, aby ci apostołowie, aby ci uczniowie Jezusa Chrystusa, a więc także dzisiaj ty i ja, nie bali się tego świata. Pomimo że ten świat nas będzie odrzucał, to ten świat potrzebuje poznać prawdę dzięki jedności. Dzięki jedności między kim? Między tobą a Chrystusem, między tobą a drugim bratem, między tobą a twoją rodziną, między rodziną a sąsiedztwem. Ta jedność ma być gwarantem, że we wspólnocie, gdzie będziesz z tymi samymi ludźmi, którzy podzielają twoje poglądy, a nade wszystko podzielają twoją wiarę i razem się modlą, że przestaniesz się bać, tak jak apostołowie, którzy byli zamknięci w wieczerniku po wniebowstąpieniu Pana Jezusa i dopiero otworzyli drzwi, kiedy zostali napełnieni Duchem Świętym, wyszli do świata. Najpierw strach, lęk, a potem wyjście do świata bez lęku i bez strachu, aby głosić dobrą nowinę, ponieważ ten świat potrzebuje prawdy.
I takim patronem jest dzisiaj święty Andrzej Bobola, który głosił Słowo Boże na wschodnich rubieżach Polski. Został zamordowany w tragiczny sposób, w bestialski sposób przez kozaków i stał się patronem naszej ojczyzny. Najpierw był zapomniany do tego stopnia, że nie wiedziano, gdzie został pochowany, a potem w roku 1819 w Wilnie objawił się dominikaninowi, ojcu Alojzemu Korzeniowskiemu i powiedział, że w wolnej Polsce, która odzyska wolność po Wielkiej Wojnie, będzie patronem ojczyzny. Kiedy Pius IX wbrew decyzji caratu w roku 1853 dokonuje beatyfikacji Andrzeja Boboli, to w roku 1938, po odzyskaniu przez Polskę niepodległości w 1918, papież Pius XI dokonuje kanonizacji Andrzeja Boboli. Na tę uroczystość z Polski udało się 8 tysięcy pielgrzymów. Jak na tamte czasy to było bardzo dużo. I dobrze wiemy, że w wolnej Polsce w roku 2002 Stolica Apostolska ogłosiła Andrzeja Bobolę patronem naszej ojczyzny. Tego, który głosił jedność. I dzisiaj tej jedności potrzebujemy w ramach naszego Kościoła, ale także w ramach naszej ojczyzny. Zwłaszcza teraz, kiedy zbliżamy się do ważnych wydarzeń, jakim są zawsze wybory, chciejmy zachować tą jedność. Jedność, o której też dzisiaj mówi nasz Pan Jezus Chrystus. Przestać się bać, podnieść głowy i głosić z nadzieją i z miłosierdziem nadzieję dla tego świata. Przyzywając świętego Andrzeja Bobolę, chcielibyśmy prosić o błogosławieństwo dla naszej ojczyzny, ale także prosić, aby Pan nam błogosławił.